Energia elektryczna w domu za darmo. Dwa panele słoneczne na dachu. Dwa panele, one mają, jeden ma 150 W, czyli 2 razy 150 W, 300 W na dachu połączone równolegle z łączkami. No to na dachu to wygląda tak. Wyjście, reszta idzie do przetwornicy, regulatora napięcia najpierw. Reszta instalacji idzie zasilanie z paneli z dachu. Reszta instalacji jest na strychu. Mamy tutaj regulator napięcia, do którego podłączamy dwa przewody. Te dwa przewody idą z paneli. Tutaj trzeba pamiętać o biegunowości plus minus. Tu dwa przewody idą do akumulatora. Akumulator ze szrotu. Za darmo dostałem. No, wygląda tak. Nawet nie wiem, ile on ma amperogodzin. No, ale na pewno z 50-60 ma. Potem z regulatora mamy wyjście na żarówkę 12V, wyjście USB. <clears throat> Ja podłączyłem do akumulatora przetwornicę. Przetwornicę podłączamy z regulatora. Nie możemy podłączyć, bo jest za duże obciążenie. Nie ma wyjścia takiego. Regulator tylko ma zasilanie z paneli, wyjście na akumulator, no i wyjście 12V i USB, tak jak mówiłem. A z akumulatora podłączamy przetwornicę bezpośrednio. No to jest mała przetwornica 600 W. No i zasilanie mi idzie przewodem na dół. Mam podłączony do niego komputer, telefon, ładowarkę, jeszcze do baterii. No, tak to wygląda. Tu mamy wskaźnik na regulatorze ładowania. Czy jest ładowany akumulator, czy jest naładowany akumulator. Możemy wyłączyć wszystko.
O, teraz mamy wyłączone ładowanie. Znaczy ładowanie jest, a wyłączone jest odbiór prądu. Teraz mamy załączone. No i tak to wygląda. Testuję to pierwszy dzień, zobaczymy, jak się będzie sprawdzało. Na ile wystarczy ten akumulatorek. No i przewód idzie dalej, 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 dalej w dół. No a tutaj są odbiorniki. Tu jest ładowana bateria. Co, Hawańsko? Co, morda? Co ty tu chciałaś? Co pies chciał? Co piesior chciał? No, jeden odbiornik, ładowarka do telefonu, no jeszcze komputer. Zaraz podłączę laptopa. No i tak to wygląda. Całość tego zestawu. Panele około 600 zł za sztukę, regulator 60, przetwornica około chyba 70 zł. No. I generalnie energia za darmo ze słońca.